Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz ze Squaber kropka com. Zapraszam na nasze cotygodniowe spotkanie z Giełdą Papierów Wartościowych w Warszawie. Dzisiaj mamy pierwszego kwietnia, a więc prima aprilis, aczkolwiek ja powstrzymam się od żartów i powiemy na poważnie, co się dzieje ciekawego na WIG dwadzieścia i co może się wydarzyć na spółkach, e, właśnie z tego indeksu. E, warto nadmienić, że mamy koniec miesiąca, koniec kwartału, jak zwykle jest to jakiś tam okres przeszacowań, tydzień temu kończyły się kontrakty terminowe, więc to wszystko powoduje, że mamy, warto spojrzeć na wykres wyższego interwału czasowego, czyli wykres miesięczny, na który aktualnie patrzymy. No i też warto pomyśleć o tym, co się będzie działo przez kolejny kwartał, bo mieliśmy tak naprawdę trzy miesiące przestoju już za nami. Od początku roku tak naprawdę, kiedy rynek na początku roku jeszcze zrobił szczyt, później mamy flautę, więc trzy miesiące korekty tak naprawdę. No i teraz e, wypadałoby, żeby nasz indeks WIG dwadzieścia podążał za niemieckim DAX-em. Ta rozbieżność między tymi dwoma indeksami zrobiła się już teraz bardzo duża. Przypomnę, że w, tutaj w okresie wzrostów w październiku to nasza giełda była silniejsza niż rynki zagraniczne. Teraz był okres przestoju. Najpierw zaczęły rosnąć giełdy w Ameryce w okolicach stycznia, bardzo ładne wzrosty, bo tam też i program pomocowy ze strony U S A, Dow Jones mocno wtedy wybił. Wtedy DAX stał w miejscu. Teraz DAX ruszył na północ, natomiast tej, nasza, nasza giełda teraz stoi, więc miejmy nadzieję, i tak to na ten moment wygląda, że ta nasza giełda miałaby szansę i perspektywę do tego, żeby podrosnąć za właśnie indeksami amerykańskimi i teraz tym niemieckim DAX-em, bo pamiętajmy, że my jesteśmy mocniej związani z niemiecką gospodarką aniżeli z amerykańską. Natomiast tak to wygląda z tej perspektywy. Też warto zauważyć, że wczoraj rozpoczął się ruch spadkowy na dolarze do polskiego złotego. To na razie jest tylko korekta, nie, nie można tutaj za bardzo mieć zbyt dużych na razie oczekiwań, ale jest to, jest to na razie rozpoczęcie korekty, która miałaby taką miejsce, taką przestrzeń do spadku w kierunku trzy dziewięćdziesiąt. Jeżeli by się to pogłębiało, czyli polski złoty zyskiwałby bardziej, to mogłoby to oznaczać napływ kapitału do Polski, czyli jakby kupowanie polskiego złotego, między innymi może w celach inwestycyjnych, co oczywiście napędzałoby dalej giełdę. Taka też jest relacja tak naprawdę między dolarem do polskiego złotego a WIG dwadzieścia, że generalnie te dwa instrumenty chodzą odwrotnie do siebie. No i ostatnio też była taka sytuacja, w której właśnie ten dolar do polskiego złotego dość mocno rósł, a WIG dwadzieścia nie spadał, więc to też jest, jest też dość ważne i dość interesujące, także że taka sytuacja miała miejsce. Jeżeli chodzi o, tutaj padło pytanie o, o krzyż. Generalnie analiza świec japońskich i jakby analiza wszystkiego tego, co się dzieje, jeżeli chodzi o sygnały do kupna i sprzedaży płynące ze świec, powinno się to utożsamiać bezpośrednio z panującą tendencją. Jeżeli mamy tak naprawdę tak naprawdę sytuację, w której poprzedni miesiąc się zatrzymał bardzo blisko, bardzo blisko swoich cen otwarcia i zamknięcia i się stworzyła taka świeczka, która mamy, mamy cienie od góry i od dołu, to jest tak naprawdę szpulka w tym przypadku, to, to nie ma jakby większego znaczenia w tym miejscu, w którym to jest. Jeżeli byśmy mieli taką świecę jak ta, która się zamknęła, ale po silnych spadkach, to mogłoby to zwiastować pewną, pewien stan równowagi i tym samym wyłapanie tej równowagi, potencjał do wzrostów. Natomiast jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o wzrosty, to tutaj mamy też taką sytuację, w której to się wydarzyło po trzech miesiącach korekty, więc dla mnie sytuacja bieżąca jest taka, że jeżeli będziemy mieli kontynuację wzrostów powyżej konsolidacji na dwa tysiące punktów, to wtedy moim zdaniem będzie fajny ruch wzrostowy dalej, więc na razie jeszcze w tej konsolidacji trwamy. Tutaj na wykresie dziennym też to widać, tak, że była próba spadków poniżej tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt, nieudana, jesteśmy powyżej stuokresowej średniej kroczącej i jeżeli zamknęlibyśmy się poniżej też tych średnich, no to wtedy faktycznie byłyby też wygenerowane sygnały ze średnich kroczących. Natomiast tutaj bym też raczej zwracał uwagę na konsolidację i przede wszystkim na konsolidację, bo nie da się ukryć, że w tym okresie trzech miesięcy ostatnich zmienność na WIG dwadzieścia mocno spadła, jeżeli chodzi o ogół indeksu. Tak naprawdę najmocniej wahały się C D Projekt, Allegro, te spółki, które gdzieś tam większe emocje wzbudzały, czy K G H M, J S W, ale jakby gro spółek typu banki, typu energetyka, one zachowywały się spokojnie, co też powinno być charakterystyką dla WIG dwadzieścia. Więc tutaj, jak dla mnie, trwamy w konsolidacji. Dopóki jesteśmy powyżej tysiąc, ja cały czas uważam, że tysiąc dziewięćset dwadzieścia jest takim bardzo ważnym poziomem wsparcia, który jest testowany i wyciągany z powrotem. Więc dopóki jesteśmy powyżej tysiąc dziewięćset dwadzieścia, to moim zdaniem większa szansa na wzrosty jest z tego wszystkiego. Natomiast mamy też przestój konsolidacyjny, czyli dwa tysiące punktów na, do, na, na górze, tysiąc osiemset osiemdziesiąt na dole i dopóki jesteśmy wewnątrz tego mm, prostokąta, to trwamy w konsolidacji, a wybicie będzie wskazywało co dalej. No i teraz zerknijmy sobie na spółki. Tutaj Asseco Poland też trwa od dłuższego czasu w konsolidacji, ale zapowiedziana wysoka dywidenda plus, plus cały czas bardzo dobra tendencja na samej spółce i, i dobre otoczenie rynkowe dla spółki. To wszystko zwiastuje, że powinniśmy także kontynuować ruch wzrostowy w kolejnych miesiącach. Spółka cały czas po prostu robi pewien przestój, zatrzymanie. Ja bym raczej się skłaniał ku opcji, że w najbliższych miesiącach ten wzrost będzie, tylko pamiętajmy, że Asseco Poland ze względu na sto-, stosunkowo wysoką dywidendę względem kursu, bo ta wy-, wycena wynosi około od pięciu do sześciu procent stopy dywidendy, jest raczej kupowana właśnie jako spółka dywidendowa, czyli nie skupiamy się na bezpośrednio zmianie ceny, co bardziej na tym, żeby po prostu co roku wpadała dywidenda.
Jeżeli chodzi o Allegro, tutaj w podsumowaniu z trzydziestego marca wskazywałem dla użytkowników premium, że spodziewam się wzrostów do poziomów około pięćdziesiąt osiem, tak spekulacyjnie jako korekta, a dopiero wybicie ponad sześćdziesiąt złotych czterdzieści groszy dawałoby szansę na wzrosty dalej w kierunku sześćdziesiąt trzy pięćdziesiąt, tak typowo korekcyjnie. Na razie to jest cały czas wykres w tendencji spadkowej i to podbicie, które tutaj obserwujemy, nie dzieje się przy stosunkowo wysokim wolumenie, tylko właśnie przy raczej takim średnim, więc na razie nie mam tutaj jakby przesłanek do tego, żeby mówić o tym, że będzie jakoś długoterminowe odwrócenie trendu na wzrostowy. Na razie mówimy o po prostu, po prostu korekcie i patrzymy, co dalej, tak? Co, co dalej się będzie działo. Opory, tak jak wspomniałem, sześćdziesiąt złotych, a później sześćdziesiąt cztery złote. Po drodze jeszcze tutaj taki niższy poziom pięćdziesiąt osiem złotych, czyli okolice tej średniej kroczącej. Jeżeli chodzi natomiast o C C C, tutaj mocne podbicie z poziomu osiemdziesięciu sześciu złotych, cały czas trwamy w trendzie wzrostowym według metody szczyty i dna. Natomiast no, tutaj się dużo dzieje wokół spółki, zwłaszcza jeżeli chodzi o e-obuwie, więc tutaj trzeba było jeszcze obserwować, co się będzie dalej działo w tym zakresie. Jakieś bardzo pozytywne informacje w tym temacie, plus ożywienie, koniec lockdownów mogłoby spowodować, że kurs by dalej drożał. Tutaj też taka przesłanka do wzrostu wpłynie chociażby ze linii trendu, która też zostaje dzisiaj właśnie wybita. No jeżeli kurs by wybił dziewięćdziesiąt sześć złotych czterdzieści groszy, no to wtedy te sto złotych można by było znowu przetestować. Ale tak jak mówiłem wielokrotnie, dla mnie na ten moment, biorąc pod uwagę całe otoczenie plus sytuację finansową w spółce, pokonanie poziomu stu złotych powoduje dla mnie wejście spółki w okres, czy w miejsce, gdzie jest po prostu droga. Bliżej mi są niższe poziomy cenowe typu siedemdziesiąt sześć złotych, osiemdziesiąt złotych. Tam znowu można by było się interesować tą spółką mm, jako okazją. Te poziomy, na których jesteśmy, dla mnie nie są okazjami. C D Projekt. Tutaj no, duże zawirowania. Z jednej strony mieliśmy pozytywną informację o łatkach do C D, Cyberpunka, z drugiej strony był e, tutaj strategia na kolejne lata C D Projektów, która myślę, że mocno zawiodła inwestorów. Ja uważam, że generalnie zawód największy był związany z tym, że nie było jakichś bardzo dużych konkretów, które mogłyby budować jakieś oczekiwania względem przyszłości. Bardziej było to tonowanie, tak, że będziemy teraz robić to po prostu lepiej, żeby komunikacja była lepsza. A tu nie o komunikację tak naprawdę chodziło, tylko chodziło o to, aby po prostu dociągnęli produkt, który obiecali, więc krótko mówiąc, zawód był. sto siedemdziesiąt sześć złotych teraz jest wsparciem, kolejnym wsparciem sto pięćdziesiąt pięć złotych. Natomiast opór mamy kluczowy moim zdaniem tutaj w okolicach luki, czyli dwieście pięć złotych. Jakby to było wybijane w górę, dwieście pięć złotych, można by było oczekiwać moim zdaniem wzrostów do okolic dwustu czterdziestu złotych. Tak więc na razie C D Projekt jest cały czas w ruchu spadkowym. Jeżeli chodzi o cyfrowy Polsat, tutaj tak jak niezmiennie w sumie już od dłuższego czasu, niewiele się dzieje, bo to jest też tego typu spółka, co płaci po prostu regularnie dywidendy. One nie są wysokie, ale te niecałe pięć procent tam jest, więc podobnie jak Asseco Poland jest to spółka typowo konsolidacyjna. No i teraz doszliśmy do oporu w okolicach trzydziestu złotych pięćdziesięciu groszy. No i jak dla mnie jest to miejsce, przy którym znowu część osób zrealizuje zyski. Znowu na wsparciach w kierunku dwadzieścia sześć złotych czterdzieści osiem groszy można by było myśleć o zakupie z myślą o dywidendzie i o dalszych ruchach konsolidacyjnych bardziej. Na tej spółce raczej trzeba czekać na jakieś mocne wyprzedaże i znowu je wykorzystywać, żeby zakumulować po wyższe, po lepszej cenie. Jeżeli chodzi o Dino Polska, tutaj nie ma jakiegoś szczególnego szału. Na ten moment widać, że już inwestorzy nie kupują tak chętnie spółki jak wcześniej, ale na razie spadać też nie chce. Zwracam uwagę, że coraz trudniej spółce pokonywać oczekiwania inwestorów na plus, więc jest to wskazówka, która mówi o tym, że coś się może tutaj dziać niedobrego, ale na razie to się nie dzieje. Mieliśmy też z technicznego punktu widzenia wybicie powyżej dwustu pięćdziesięciu trzech złotych, więc na ten moment rynek pomału się gdzieś tutaj zatrzymał. Chyba najbardziej prawdopodobny scenariusz, taki ja na ten moment rozważam, to jest taki okres konsolidacji między dwieście czterdzieści złotych a okolice dwustu siedemdziesięciu sześciu. Jeżeli by się pojawiły dobre wyniki za pierwszy kwartał, mogłoby to znowu napędzić oczekiwania kierunek trzysta złotych i wyżej. Spadek poniżej dwustu trzydziestu siedmiu złotych byłby bardzo negatywny i moim zdaniem rozpoczęłoby to wtedy zdecydowanie większą korektę, więc tutaj na te poziomy zwracamy uwagę. Jeżeli chodzi natomiast o J S W, tutaj J S W zareagowało na stuokresową średnią kroczącą i na razie tak krótkoterminowo wyszło ponad trzy złote, trzydzieści złotych pięćdziesiąt groszy, ale teraz jesteśmy właśnie na oporach w okolicach trzydziestu dwóch złotych, to jest znowu bardzo ważny opór. Dla mnie, tak jak już mówiłem od zeszłego tygodnia, wybicie powyżej trzydziestu trzech złotych piętnastu groszy spowoduje znowu powrót scenariusza wzrostowego. Na ten moment to, co się dzieje, jest korektą względem tego ruchu spadkowego, więc tutaj trzydzieści dwa złote jest takim, taką barierą bardzo silną. Jak to zostanie pokonane w górę, to później mamy trzydzieści trzy dwadzieścia pięć i po wybiciu tego poziomu oczekiwałbym wzrostów do trzydziestu sześciu złotych osiemdziesięciu groszy. Ponownie spadek poniżej trzydziestu złotych, a tak naprawdę dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt, czyli poniżej stuokresowej średniej kroczącej, byłby dla mnie negatywną informacją, a że te wszystkie wzrosty, które się dzieją aktualnie przy stosunkowo niskim wolumenie, należy rozpatrywać jako korekta. K G H M tutaj też dobił do takich poziomów na sto dziewięćdziesiąt dwa złote. Tutaj tych poziomów kresek jest dość sporo, ale to wynika z tego, że też mieliśmy okres konsolidacji. Teraz takim zakresem podstawowego zakresu wahań jest sto sześćdziesiąt siedem złotych, a dwieście dziesięć.
Ja mam trochę mieszane uczucia co do K G H M-u. Te wzrosty ostatnio są lekkim dla mnie zaskoczeniem, w sensie nie spodziewałem się tego ruchu. I powiem szczerze, że na razie czekam na rozwój sytuacji, bo na giełdzie też się dzieje dużo. W sensie na miedzi nie wiadomo, czy to w końcu nie, nie zacznie spadać, więc tutaj oczekujemy jakiegoś roz-, rozwoju sytuacji i później dalszego zawahania. Na razie jesteśmy dokładnie w środku konsolidacji na K G H M-ie, więc y, można by było opatrywać w tym jakiś krótkoterminowy opór, ale na pewno nie jest to coś takiego bardzo klarownego, więc y, na razie nie mam tutaj jakiegoś swojego scenariusza dla K G H M-u. Grupa Lotos trwa w ruchu wzrostowym, bardzo ładne odbicie od czterdziestu jeden złotych pięćdziesięciu groszy, czyli od też strefy z popytu Squabera i na ten moment zakładałbym wzrosty w kierunku pięćdziesięciu złotych jako kolejna fala wzrostowa. Finalnie dołki bardzo istotne, czy te wsparcia bardzo istotne to jest czterdzieści złotych. Dopóki cena znajduje się powyżej, to można powiedzieć, że mm, z różnych metod jesteśmy w ruchu wzrostowym. Jeżeli chodzi o L P P, tutaj odbicie od siedem tysięcy osiemset złotych, dotarcie do oporu na osiem tysięcy pięćset i takie coś, co może być przyczółkiem do wzrostów, dlatego że mamy trzy świece podażowe, zamknięte wszystkie wewnątrz tej świecy wybijającej, więc na razie jeszcze można powiedzieć, że tutaj taki scenariusz wzrostowy jest bazowy, bo też spółka trwa w ruchu wzrostowym. Natomiast spadek poniżej minimum z dwudziestego szóstego marca, czyli tutaj w tym przypadku siedem tysięcy dziewięćset pięć złotych, oznaczałoby już wtedy prawdopodobnie rozpędzenie się fali spadkowej. Wybicie overbalance dodatkowo powinno przyspieszyć ten ruch spadkowy, więc bardzo ważny poziom to jest okolice siedem tysięcy osiemset dolarów. Na razie te miejsca, przy których jesteśmy, można próbować wykorzystywać do kupowania. Jeżeli chodzi o Orange, też spółka bardzo defensywna, specjalnie wykres tygodniowy pokazuje, bo na niższej skali to niewiele się dzieje. Wsparcie sześć złotych, opór siedem, sześć siedemdziesiąt i wybicie w jedną czy w drugą stronę może skierować nas do kolejnej półki. W tym przypadku kolejnym półką na górze to byłoby siedem pięćdziesiąt, a na dole pięć pięćdziesiąt osiem. E, idąc dalej, P K O S A. Tutaj się dzieje troszeczkę więcej tak z punktu widzenia komunikatów ze spółek, dlatego że bank stwierdził, że będzie chciał, dążył do wypłaty dywidendy za dwa tysiące dwudziesty rok, e, więc jest tutaj perspektywa do tego, żeby ta dywidenda się pojawiła, ale to jeszcze jest wymagana zgoda K N F-u, więc jakby nie wzbudziło to zbyt dużej euforii na giełdzie. Moim zdaniem, dopóki nie będzie jakiegoś twardego stanowiska K N F, to trudno będzie dyskontować nawet to, jaka by to miała być dywidenda i tak dalej. Więc na razie trwamy w ruchu wzrostowym. Ostatni potwierdzony dołek jest na sześćdziesiąt jeden złotych pięćdziesiąt groszy. Bardzo ciekawe miejsce wsparcia to jest między sześćdziesiąt sześć trzydzieści a sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt, czyli ta strefa popytu Squabera. No i też overbalance na poziomie sześćdziesiąt pięć złotych, więc jeżeli by się rynek jeszcze, jeżeli by jeszcze P K O S A spadało, to w tych miejscach, w tym, przepraszam, w tym, w tych miejscach szukałbym okazji do, do próby podłączenia się pod ruch wzrostowy.
e, czyli tutaj w przedziale między sześćdziesiąt cztery siedemdziesiąt a sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt. Tam można by było szukać znowu okazji. Z krótkoterminowego punktu widzenia już jesteśmy na bardzo takim ważnym wsparciu, bo to jest takie miejsce, przy którym rynek próbował je wybić, te siedemdziesiąt złotych w dół, po czym znowu wszedł, przetestował ten siedemdziesiąt złotych i no teraz będzie próba podejmowana dalej wzrostów, więc jeżeli to by się udało, wtedy otworzy się droga prawdopodobnie do osiemdziesiąt dwa czterdzieści. P K N Orlen, tutaj trochę wczoraj straszyło na rynku, na razie jeszcze to się nie rozwinęło w jakąś konkretną stronę, czy wzrostową, czy spadkową, ale wybicie powyżej sześćdziesiąt pięć czterdzieści otwiera drogę moim zdaniem już do poprzednich szczytów na siedemdziesiąt złotych, a później na siedemdziesiąt dwa złote. Pamiętajmy, spółka cały czas trwa w trendzie wzrostowym i tutaj na razie, biorąc pod uwagę nawet te obostrzenia, które zostały wprowadzone po raz kolejny, one nie będą miały dużo większego negatywnego wpływu na P K N niż były te wcześniejsze wszystkie. Więc moim zdaniem tutaj raczej jest to scenariusz dalej wzrostowy. To, co jest oczywiście niewiadomą w przypadku P K N Orlenu, to współpraca, czy tam jakieś połączenie z P G N I G E i też przejęcie Lotosu ostateczne, więc to, to są rzeczy, które będą wpływały także na notowania w kolejnych miesiącach, ale na ten moment trwa ruch wzrostowy i też widać, że ten popyt się tutaj uaktywnia na ważnych wsparciach. P G N I G a propos. Bardzo dobre rokowania gazu powodują, że jest wyjście z konsolidacji górą, o czym też wspominałem w podsumowaniach sesji. No i teraz otwiera się droga nawet do sześć osiemdziesiąt. Ja uważam, że ten poziom jest taki kluczowy, do którego rynek na ten moment powinien dążyć, czyli sześć osiemdziesiąt, a później mamy przed sobą już historyczne szczyty na siedem siedemdziesiąt. Perspektywy przed P G N I G są bardzo dobre z dwóch powodów. Przede wszystkim uzależnienie gospodarki europejskiej od gazu, bo coraz więcej jest tych inwestycji robionych w gaz. Z drugiej strony sam P G N I G się rozwija, pozyskał dodatkowe środki, które mógł wykorzystać na różne cele właśnie ze strony Gazpromu, więc to jest rzecz, która wpływa pozytywnie właśnie na P G N I G. I w Polsce cała transformacja energetyczna też opiera się tak naprawdę na gazie, bo owszem, dążymy do odnawialnych źródeł energii, myślimy o tej elektrowni jądrowej, ale w międzyczasie, żeby zmniejszyć emisję C O dwa, odchodzimy od węgla i stawiamy trochę na gaz jako te bezpieczne paliwo, więc tutaj to wszystko wpływa pozytywnie na P G, P G N I G. No i cena gazu na ten moment jest na dużo wyższych poziomach niż wcześniej, co też wpływa pozytywnie. Kropką nad i będzie wybicie sześć dwadzieścia pięć, wtedy otworzy się droga do sześć czterdzieści i finalnie do sześć osiemdziesiąt w kolejnym ruchu wzrostowym. Ten scenariusz jest ważny tak długo, póki jesteśmy powyżej pięć pięćdziesiąt. P K O B P cały czas ruch wzrostowy, tutaj też jesteśmy bardzo blisko oporów na trzydzieści trzy złote czterdzieści sześć groszy, natomiast zakładam, że jeżeli udałoby się cenie wybić powyżej tej bariery, to byłaby zamknięta luka i otwarta droga do trzydziestu sześciu złotych, a nawet trzydziestu siedmiu w kolejnej fali wzrostowej. Tutaj bardzo ładnie średnie kroczące pilnują nam ceny, więc warto się nimi posiłkować przy nadzorowaniu inwestycji. Spadek poniżej pięćdziesięciu pięciu okresowej wykładniczej średniej kroczącej, czyli w tym przypadku poniżej trzydziestu złotych, byłby sygnałem ostrzegawczym.
No a zanegowanie pozytywnego scenariusza to byłby spadek poniżej dwadzieścia sześć siedemdziesiąt siedem. P Z U. Tutaj bardzo dużo pytań o dywidendę. Spółka jeszcze nie podała, jaka ta dywidenda miałaby być. Wszyscy szacują, czy szacuje się, że w okolicach czterech złotych maksymalnie. To są szacunki, które opierają się oczywiście na wynikach spółki, natomiast zarząd może zarekomendować różną dywidendę między pięćdziesiąt a sto procent. Więc tutaj jeszcze nie mamy tej informacji, między pięćdziesiąt a sto procent zysku netto. Nie mamy jeszcze tej informacji, w związku z tym na razie są tylko estymaty. Natomiast biorąc pod uwagę, że to, ten spadek został wyciągnięty, na razie wszystko gra na spółce. Ja spodziewałbym się ruchów dalej w kierunku trzydziestu sześciu złotych. Jeżeli by była ogłoszona dywidenda na poziomie czterech złotych, to ten nawet trzydzieści osiem za, złotych za akcję byłoby możliwe do osiągnięcia w tym bieżącym ruchu. P Z U jest spółką też dywidendową z tej perspektywy, że wypłaca ją dość regularnie, no w zeszłym roku się nie udało. Te wypłaty dywidendy też są dobre, bo jeżeli by było tak, że spółka się dalej będzie rozwijała i banki wrócą do, wrócą do łask i będą wypłacały też dywidendy, no i część tych dywidend będzie trafiało do P Z U, to to wszystko spowoduje, że ta grupa kapitałowa będzie coraz bardziej pracowała na właśnie swoich akcjonariuszy i ta dywidenda też w przyszłym roku będzie rosła. cztery złote to też nie jest wybitnie wysoka dywidenda, tak naprawdę, biorąc pod uwagę, że sięga dwóch lat. Dlatego, że dywidenda wprawdzie ostatnio była dwa osiemdziesiąt, ale jak sięgniemy sobie do dwa tysiące szesnastego roku, nie wiem, tutaj teraz, żeby nie skłamać, dwa tysiące O, dwa tysiące czternastego roku to już wtedy wynosiła trzy złote na akcję. Tak, tutaj i trzy czterdzieści wyniosła w dwa tysiące trzynastym roku. Więc, więc tutaj jak najbardziej jest perspektywa do tego, żeby się P Z U jeszcze rozwijało pod tym względem, pod tym kątem. No i tym samym, tak jak mówiłem, przez długi, długi czas wszystko poniżej trzydziestu złotych jest dla mnie okazją na P Z U. No i na ten moment po prostu ta okazja się zrealizowała i realizuje, bo ja czekam na dywidendę i, i na dywidendę nie w ciągu jednego roku, tylko w ciągu kolejnych dziesiątek lat. Jeżeli chodzi o Santander, tutaj mamy taki szczyt w okolicach dwustu dwudziestu złotych, którego ciężko cenie pokonać, ale na razie trwamy w ruchu wzrostowym i średnie kroczące mogą być również pomocne. Jeżeli byśmy wybili średnie kroczące w dół, czyli poniżej dwustu złotych aktualnie, no to wtedy scenariusz spadkowy byłby bardziej prawdopodobny z kierunkiem w okolicach stu dziewięćdziesięciu jeden złotych. Dopóki jesteśmy powyżej stu siedemdziesięciu dziewięciu, to trwamy w ruchu wzrostowym. Tauron trwa w konsolidacji, wybicie powyżej dwa siedemdziesiąt pięć otwiera drogę do trzech złotych. Jeżeli spadniemy poniżej dwa czterdzieści dwa, otwieramy sobie przestrzeń nawet do okolic dwóch złotych. Energetyka jest teraz w takim okresie trochę przejściowym. Czekamy na rozwój sytuacji, jeżeli chodzi o plany co do rozwoju energetyki w Polsce, kto co będzie finansował, za jakie pieniądze, jak będzie wyglądała dalsza transformacja, więc tutaj jeszcze ta perspektywa nie jest taka wprost dookreślona.
Jeżeli chodzi o P G E, tutaj też sytuacja analogiczna, konsolidacja siedem złotych jako opór, sześć dwadzieścia cztery jako wsparcie, wybicie powyżej siedmiu złotych otwiera drogę do osiem pięćdziesiąt, po drodze mam, a wyżej jeszcze osiem osiemdziesiąt. Tutaj jedyną rzeczą, która jest bardzo ciekawa z perspektywy i Tauronu, i P G E, to jest utrzymywanie się powyżej średnich kroczących, stuokresowych zwłaszcza, co mogłoby zwiastować szan-, taką tą szansę na kontynuację ruchu wzrostowego. Ale ta konsolidacja, o której wspomniałem, jest kluczowa. Mercator, no tutaj no, nowinka w WIG dwadzieścia od tygodnia. Tutaj bym zwrócił uwagę na utrzymywanie się powyżej trzystu trzydziestu dwóch złotych i cały czas kwestie związane z skupem akcji własnych. Tutaj zamiast dywidendy spółka zdecydowała o skupie akcji własnych. Ma to konsekwencje dwie. Po pierwsze, konsekwencję taką, że nie każdy inwestor otrzyma wszystko, że nie, nie otrzyma tej dywidendy, tylko jest to coś, co wymaga jakiejś akcji od strony akcjonariusza, ale z drugiej strony skup akcji własnych nie będzie powodował odcięcia od kursu jakiejś wartości, tak jak w przypadku dywidendy. Więc tutaj ten, ta sytuacja jest dość ciekawa. Zarząd podniósł cenę skupu, czy też rekomendację, bo tutaj walne zgromadzenie jeszcze będzie to decydowało, no tyle tylko, że prezes jednocześnie ma bardzo dużo akcji, zdecydowaną większość, więc jest w stanie to przeforsować sam. Tutaj pięćset złotych było jako próg, a siedemset dolny, a siedemset siedemdziesiąt jako próg górny. Więc jest tutaj ta przestrzeń do tego, żeby się uplasować ze swoimi akcjami wyżej, pod warunkiem, że ktoś się pofatyguje i będzie chciał faktycznie złożyć te akcje, no i ma ich na tyle dużo, że nawet przy redukcji otrzymać tą część, sprzedać część akcji w tej, w tych cenach. Tutaj jeszcze prosicie o to, prosiliście o to jako użytkownicy premium, żeby spojrzeć na Azoty Tarnów. Tutaj też mamy P C F, jeżeli chodzi o spółkę, która była w perełkach, ona była akurat teraz w perełkach na marzec i też Energo Instal jako spółka, która była w perełkach na marzec również. Azoty były w perełkach na luty. Wtedy się bardzo ładnie to zrealizowało, bo dotarliśmy do, do tutaj szczytów na początku marca. Na ten moment rynek dalej stoi w konsolidacji z perspektywą prowzrostową. Aktualnie nasz scenariusz wzrostowy na Azotach Tarnów opiera się na tym, że jeżeli scena-, jeżeli towary rolne będą zyskiwały, to spółki, które produkują towary rolne, też będą zyskiwały, ale także będą inwestowały więcej w, em, nawozy. I historycznie rzecz ujmując, ceny nawozów rosły wraz z, z opóźnieniem, ale wraz z towarami rolnymi. Szczyt cen na nawozach, z tego co zdążyłem zauważyć i, i znaleźć takie dane, to był właśnie w dwa tysiące jedenastym roku. Więc tutaj Tutaj zapowiada się, że kolejny rok, kolejne dwa lata, jeżeli się ceny towarów rolnych utrzymają na wyższych poziomach, będzie dobry pod względem cen na azotach. No i to w sensie cen nawozów azotowych i to też na grupach azoty powinno się odbić. Taki jest nasz scenariusz. Zobaczymy w wynikach za pierwszy, za trzeci, za, za pierwszy i za drugi kwartał, czy już jest jakiś wzmożony ruch w tym zakresie. Natomiast no, spółka sama w sobie też się rozwija. No jedyne co potrzeba, to zwiększonej marży, żeby korzystać z tej grupy kapitałowej, która jest stworzona. E, więc tak to wygląda. Opór na ten moment na trzydzieści dwa złote z hakiem, a wsparcie na dwadzieścia osiem sześćdziesiąt. Spadek poniżej dwadzieścia osiem sześćdziesiąt e, mógłby rozpędzić nas głębiej. Z takim jeszcze małym zastrzeżeniem w okolicach dwadzieścia siedem osiemdziesiąt pięć wypada overbalance, e, więc tutaj jeszcze mogłoby to tutaj się ewentualnie zatrzymać. Ale to miejsce, na których jesteśmy, ten okres konsolidacji, on wskaże nam prawdopodobnie dalszy kierunek. P C F Group, no dzisiaj mamy opublikowanie gry Outsiders, e, Outs, Outriders. I tutaj, tutaj generalnie, jeżeli chodzi o odbiór tej gry, no jest taki trochę neutralny. Spodziewaliśmy się i takie było założenie przy tej spółce jako perełka na marzec, że właśnie przed publikacją tej gry będzie jeszcze wzrost kursu właśnie na to, że będzie ten, ten odbiór bardzo dobry. Tyle tylko, że trochę jednak klimat wokół gamingu się pogorszył. No i tym samym nie ma aż takiego parcia na to, żeby kupować spółki gamingowe, aż takich wysokich oczekiwań. Natomiast no tutaj spółka nie wybiła nam szczytu w okolicach osiemdziesięciu dwóch złotych sześćdziesięciu groszy, więc też nie nastąpiła jakaś ogromna fala wzrostowa. Na razie taki trójkąt nam się tutaj tworzy, więc jeżeli byłoby wybicie poniżej siedemdziesiąt sześć trzydzieści, byłaby wtedy droga otwarta do sześćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt. Jeżeli chodzi o Energoinstal, spółka, która też była w perełkach na marzec, tutaj mamy ładny wzrost. Tutaj analizowaliśmy ją wtedy na takiej zasadzie, że mieliśmy bardzo długą taką konsolidację na Energoinstalu. Ja też mówiłem o tym, że tutaj budowaliśmy taki, taki układ też wolumenowy pod wzrosty i na razie zakładam, że ten wzrost może być długoterminowy. Jeżeli wybijemy, najpierw było wybicie złoty czterdzieści, później bardzo ładny retest w okolicach tego właśnie webinara, gdzie mówiłem o perełkach. No i też wybiliśmy poziom złoty osiemdziesiąt, który był takim kluczowym oporem przed dalszym ruchem wzrostowym. To się udało pokonać, no i teraz mamy ostatni potwierdzony dołek na złoty dziewięćdziesiąt jeden, co można by traktować jako kluczowy dla zachowania trendu wzrostowego. Zapraszam Was już teraz na kolejne perełki, czyli teraz będziemy mówić o perełkach na kwiecień. Ten webinar będzie już we wtorek, zaraz po świętach o godzinie dwudziestej, więc Was serdecznie zapraszam. Otwarte spotkanie, więc możecie się zapisać już dzisiaj i no, po prostu uczestniczyć w tym spotkaniu. Poznacie jakby moje perełki na marzec, na, na kwiecień, a przy okazji zrobimy sobie taką analizę spółek waszych, które właśnie zgłaszacie. Będę starał się jakoś wymyślić w taki sposób, żeby zgłoszenia były wcześniej, żebym mógł sobie je przygotować. Natomiast teraz życzę Wam wszystkiego dobrego. Lotos był analizowany wcześniej, więc serdecznie zapraszam.
Natomiast teraz yy, życzę Wam też zdrowych, pogodnych świąt, wszystkiego dobrego, abyście spędzili je, miejmy nadzieję, w rodzinnym gronie, a przede wszystkim odpoczęli trochę od tego, co się działo w ostatnim czasie, zapominając może o mediach, a skupiając się bardziej na, na swoich najbliższych i na sobie samym. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!